Dzisiaj gramy sobie gierka.
Siema.
Tutaj na Bedwarsach Kokscraft IP. No i duosa z kolegą, nie? Glina mają.
Ok.
Zabij mnie. Dawaj, idź. Możesz dać nam suba, bo zaczynamy i w ogóle. Ty nie masz kilofa.
No nie mam. Kupić trzeba.
Na tym koncie też będą inne odcinki akurat. Ale teraz taka na rozgrzewkę runda. Taki pierwszy odcinek. Mocniejszy.
Brawo. Jest jeszcze jeden? Nie ma. Dobra.
Co to za piecyk?
Kolejny idzie.
Idę.
Jest misja. Na wiosnę byś docięty, żyła wyszła, progres nie
Do nas idzie.
Dawaj wyżej.
Do nas idzie.
Na knoka. No, bez beda jesteśmy. Wycofaj. Plecy masz. Chodź do mnie. Zabiłem. I chodź po... Dawaj na środek, tam kogoś dojedziemy. Szybko. Stawiam TNT już.
Cardio, tlenu zapas, tempo trzymam, znowu dobry czas. Baza gotowa, szok, wszyscy tu biegają. Dzik, strzał kofy dla tych, co przysypiają.
Żelazny miecz miał. Ale zabiłem.
Vitamin boosta, o nawodnienie dbam.
Masz przysmak, to wafle low fat, ale trening też jest, po nim dobre whey. Dzik wie, jak wielki chce być, dlatego śrubę dokręca.
Zabiłem kolejnego.
Masz przysmak, to wafle low fat, ale trening też jest, po nim dobre whey. Dzik wie, jak wielki chce być, dlatego śrubę dokręca.
Kolejny. Dobra. Było dobrze. I na tyle w tym odcinku. Drugie miejsce. Pozdro.